Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wyjść z Safe Mode w telefonie VIVO V50. Na początku musimy nacisnąć przycisk zasilania i podgłaśniania telefonu, a następnie wybieramy opcję Uruchom ponownie i czekamy, aż telefon uruchomi się ponownie. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle i ja się żegnam. Cześć!